Cześć, tu Ilona. Witam Cię serdecznie na moim kanale. Chciałabym Ci dzisiaj przedstawić pozycję łatwą, która tak naprawdę do łatwych pozycji nie należy. Jest to pozycja, która nie do końca jest objaśniana na naszych zajęciach albo też na zajęciach jakiejkolwiek jogi. I uważam, że to jest nie do końca dobre, dlatego że w tej pozycji tak naprawdę wykonujemy większość medytacji, śpiewamy mantry, a także robimy różne ćwiczenia oddechowe. A więc zapraszam. Więc tak, pierwszą rzecz, o którą Cię proszę, to jest to, abyś usiadł, usiadła na swoich pośladkach, tak aby czuć bardzo mocne osadzenie w ziemi, tak aby czuć kolce pośladkowe, które dotykają ziemi, tak? Tak, żeby to było dosyć mocne, tak? Poruszaj się chwilę, poczuj, jak się czujesz, tak? Kolejna rzecz to jest to, aby nasze pięty i kostki i pępek tworzyły jedną linię. To jest bardzo ważne, o tym się nie mówi, a to jest naprawdę bardzo ważne, dlatego że wtedy jakby energia jakby odpowiednio płynie w naszym organizmie, ze względu na to, że mamy też rozluźnienie tutaj w biodrach. Uwierz lub nie, ale naprawdę jest różnica. Gdy się o tym dowiedziałam, byłam w stanie o wiele dłużej wytrzymać w medytacji, czy też śpiewając mantry. Kolejna rzecz, o którą Cię proszę, to jest to, abyś ściągnął łopatki, tak aby były jak najbliżej siebie. Następnie wyprostował szyję i leciutko wciągnął podbródek do tyłu. I wtedy to jest idealna pozycja, aby po prostu energia mogła płynąć od nasady kręgosłupa aż do naszej głowy. Może pokażę z boku. A więc tak, siedzimy bardzo mocno na naszych pośladkach, tak? Mamy prostą linię, opieramy ręce na kolanach, nasze łopatki się łączą, szyja jest wyprostowana i leciutko wciągamy nasz podbródek. Ok, a więc moi studenci bardzo często robią błąd w postaci, że albo głowa pochyla się do przodu, albo głowa pochyla się do tyłu i wtedy jakby ta energia jest zaburzona. Tego nie chcemy i właśnie przez to, że jakby wciągamy ten podbródek do tyłu, automatycznie otwieramy kanał tutaj w szyi energetyczny, który pozwala przepłynąć tej energii bardzo swobodnie. Kolejny błąd.
Pochylenie do przodu, pochylenie do tyłu, tak? Czyli też musimy być dosyć świadomi tego, jak pracujemy i jak siedzimy, tak? Czyli w momencie, gdy siedzimy jakby na naszych pośladkach i mamy tą linię prostą, to nasz kręgosłup automatycznie powinien ułożyć się w taką dobrą pozycję, żeby ta energia przepłynęła. Ale właśnie ze względu na to, że bardzo często nie mamy tej mobilności tutaj w biodrach, to pochylamy się albo znowu zaokrąglamy plecy, więc to też jest taka rzecz, którą należy sobie samemu wypracować, samemu poćwiczyć na zasadzie, że czy mi lepiej wygodniej jest tak, czy tak, co zrobić, żeby po prostu nasze biodra ładnie się tutaj układały, tak? I kolejna rzecz to łopatki. Bardzo ważne jest, aby ściągnąć te łopatki, ale żeby to też nie wyglądało w ten sposób, tak? Bo wtedy mamy znowu przeprost w klatce piersiowej i tego też nie chcemy osiągnąć. Więc to są takie małe rzeczy, na które zazwyczaj nie zwracamy uwagi, które naprawdę powodują, że ta praktyka może się wydłużyć i możemy po prostu jeszcze więcej osiągnąć korzyści z tej jogi kundalini, tak? Chciałabym przedstawić Ci również dwie modyfikacje, używając dwóch narzędzi. Pierwsze narzędzie to jest poduszka. Ja używam zwykłej poduszki, ona jest taka dosyć twarda. I szczerze powiem, że poduszka nie jest nigdy do nieprzecenienia. Jest po prostu naprawdę bardzo, bardzo potrzebna, szczególnie gdy robisz medytację, która trwa 30 minut albo jeszcze więcej i czujesz, że już po prostu twoje biodra są za bardzo obciążone tym ciężarem ciała. Wiem, że każdy nauczyciel powie inną rzecz na temat siedzenia na poduszce. Ja jednak uwielbiam używać pozycji siedzenia na przepraszam, lubię używać pozycji środkowej poduszki, tak? Czyli nie siedzę z przodu i nie siedzę z tyłu. Dlaczego? Pokażę. Więc tak, znowu usiądę z boku. I tak, gdy siedzę na środku poduszki, moje ciało automatycznie układa się w taką samą pozycję, w jakiej się układa w momencie, gdy siedzisz na ziemi. Ustawiasz sobie nogi i twój kręgosłup jest prosty, ale nie jest przyprostowany, tak? I wiadomo, ściągasz łopatki, odchylasz lekko podbródek i możesz ćwiczyć, naprawdę. A jeżeli chodzi o pozycję tutaj z przodu, to zobaczcie, co się dzieje automatycznie z moim kręgosłupem.
Tak? I pochylam się. Czyli pochylam się do przodu i automatycznie mam przerost, którego naprawdę nie chcemy. Jeżeli znowu chodzi o siedzenie na tylnej części poduszki, to okej, ja to rozumiem, ponieważ chcesz sobie ułożyć tutaj nogi, ale zobacz, co się dzieje z kręgosłupem. Automatycznie się wygina i tego też nie chcemy osiągnąć. Więc to są takie rzeczy, które tak naprawdę ja zwracam na to uwagę, ale każdy musi wypracować sobie sam. To nie ma złotej recepty na to, aby prawidłowo usiąść, ponieważ to, co dla mnie jest dobre, może się okazać, że nie jest dobre dla ciebie. Dlatego właśnie pokazuję też te modyfikacje i pokazuję też układ nóg i to, jak ja lubię siedzieć na poduszce, ponieważ może to cię w jakiś sposób zainspiruje do zmiany i może będziesz odczuwał lepszy komfort, jeżeli chodzi o twoją praktykę. I ostatnią modyfikację, którą chcę ci pokazać, to jest siedzenie na krześle. Zaraz przesuniemy. A więc tak, jeżeli chodzi o siedzenie na krześle, jest kilka zasad, przynajmniej według mnie, które należy przestrzegać. A więc tak, pierwsza zasada to jest to, że nasze stopy swobodnie są na ziemi, swobodnie opierają się o ziemię, ale nie są przeciążone. To znaczy, że nasze ciało nie przeciąża je w żaden sposób, czyli nie siedzimy w sposób taki, albo nie siedzimy w sposób taki, tak? Czyli jakby stopy opierają się o ziemię i mamy kąt 90 stopni tutaj, tak? Ok. Kolejna rzecz, która jest dosyć ważna, to jest to, aby to siedzisko, na którym jakby opierasz ciało, miało jak najdłuższą długość, zbliżoną do naszego uda. Czyli jeżeli się okaże, że krzesło jest za długie, to wtedy należy je zmienić, albo za krótkie tak samo, dlatego że jakby będziesz czuł dyskomfort i oparcie, jeżeli na przykład krzesło skończy się w połowie uda. A więc co trzeba zrobić? Należy położyć stopy, mieć 90 stopni, usiąść jak najbliżej jakby tutaj tego oparcia naszego krzesła. Ja akurat niestety mam kąt rozwarty w tym krześle, ale pokażę, jak to powinno wyglądać. I jakby automatycznie nasze łopatki się prostują, nasza szyja jest wyprostowana, nasze ramiona opadają swobodnie, trzymamy zazwyczaj ręce na udach i delikatnie przesuwamy w tył nasz podbródek.
I tak możemy siedzieć i medytować, możemy oddychać, możemy robić właśnie pranayamę, możemy śpiewać mantry. I to jest bardzo dobra pozycja w momencie, gdy zaczynasz swoją przygodę z jogą i czujesz ogromny dyskomfort siedząc na ziemi, ponieważ to jest jakby taka bardzo naturalna pozycja do tego i zbliżona do tego, co robimy na co dzień, tak? Gdy siedzimy przy stole, siedzimy na krześle, tak? Gdy jedziemy w tramwaju, siedzimy na krześle. I to jest bardzo takie zbliżone do naszego codziennego życia i też możesz czerpać ogromne korzyści z medytacji, wiedząc o tym, że możesz siedzieć na krześle i to też będzie medytacja. I naprawdę krzesło jest naprawdę bardzo, bardzo niedocenianym narzędziem. A ja jestem orędowniczką tego, żeby jeżeli chcesz zacząć, to zacznij po prostu w środowisku takim, które jest dla ciebie jak najbardziej naturalne, tak? Mam nadzieję, że wyjaśniłam Ci odrobinkę. Jeżeli uważasz, że masz jakieś pytania albo że coś jednak jest tutaj niedopowiedziane, to proszę zostaw komentarz albo wyślij do mnie wiadomość prywatną. Ja oczywiście odpiszę, odpowiem na każde pytanie. Bardzo dziękuję Ci za Twój czas, za obejrzenie tego filmu i życzę Ci cudownego dnia. Sat Nam.